Witam bardzo, bardzo serdecznie wszystkich, którzy przybyli na dwudziesty drugi Memoriał Szachowy Jana Gietki. Cieszymy się, że jest tak Państwa bardzo dużo tutaj. Witamy wszystkich zawodników i tych, którzy przyjeżdżają co roku, i tych, którzy są dzisiaj w Rudniku nad Sanem po raz pierwszy i mam nadzieję będą przyjeżdżać co roku. Serdecznie, ciepło witam małych zawodników. Życzymy im dużo sukcesów, dużo uśmiechów dzisiaj. Witam ich rodziców, opiekunów. W tym roku na turnieju jest z nami, podobnie jak w roku ubiegłym, ksiądz proboszcz naszej parafii, ksiądz Waldemar Farion. Serdecznie witamy.
Serdecznie witamy na dwudziestym drugim Memoriale Szachowym
Panią senator Rzeczpospolitej Polskiej Janinę Sagatowską. Pani senator jest przyjacielem memoriału Jana Gietki od wielu lat.
pana Gabriela Walipko, starostę powiatu niżańskiego.
Witam serdecznie pana Mirosława Sieka, wiceprzewodniczącego Rady Powiatu Niżańskiego.
Witamy serdecznie radnych powiatu.
Pana radnego Adama Macha.
Pana radnego Mariana Mierzwę. Szanowni Państwo, dzięki pracy Stowarzyszenia Partnerstwo na Partnerstwo dla Ziemi Niżańskiej, którego prezesem jest pan Stanisław Pliszka, w tym roku nasz turniej jest wyjątkowy, ponieważ otrzymał wsparcie i został zorganizowany w ramach operacji odpowiadającej działaniu Małe Projekty.
W tym roku nasz turniej może odbywać się dzięki uprzejmości dwóch pań dyrektor. Dzięki pani dyrektor Liceum Ogólnokształcącego, pani Joannie Chowaniec. Pod swoje skrzydła przyjęła nas też pani dyrektor Specjalnego Ośrodka Specjalno-Wychowawczego, pani Marta Szczepańska, której towarzyszy dzisiaj pani wicedyrektor, pani Krystyna Wieczorek. Witam pedagogów i pracowników obydwu szkół.
Witamy także sędziów.
Naszego turnieju, panów Mariana Bysiewicza, Eugeniusza Wrońskiego i Bolesława Ziółkowskiego. Dziękujemy im za obecność.
Dziękujemy i witamy wszystkich, którzy będą nam dzisiaj przez cały dzień pomagać podczas tego turnieju.
Witamy serdecznie także przedstawicieli mediów.
Na początku turnieju jeszcze raz chciałabym podziękować wszystkim osobom, którym pomog-, które, które mi pomogły podczas przygotowań do dzisiejszego dnia i dziękuję im za to, że są dzisiaj i że jeszcze dzisiaj będą cały dzień nam pomagać.
Pozwólcie Państwo, że przeczytam list, który otrzymaliśmy od marszałka województwa podkarpackiego, pana doktora Mirosława Karapyty. Szanowni Państwo, organizatorzy dwudziestego drugiego Ogólnopolskiego Memoriału Szachowego Jana Gietki. Pragnę serdecznie podziękować za zaproszenie na dwudziesty drugi Ogólnopolski Memoriał Szachowy Jana Gietki. Z prawdziwą przyjemnością uczestniczyłbym w tym wydarzeniu, niestety podjęte wcześniej zobowiązania uczyniły mój udział niemożliwym. Proszę pozwolić, że tą drogą za Państwa pośrednictwem powinszuję wszystkim, którzy aktywnie angażowali się w pracę na rzecz tej wyjątkowej imprezy, cieszącej się coraz większym zainteresowaniem wśród miłośników szachów. Jak twierdził jeden z najwybitniejszych poetów niemieckich, Johann Wolfgang Goethe, szachy są kamieniem probierczym inteligencji. Ta królewska gra ćwiczy uwagę, bystrość umysłu, zdolność skupienia. Wymaga od zawodników dojrzałego, abstrakcyjnego i strategicznego myślenia. Wszystkim szachistom, którzy przy szachownicach będą walczyć o zwycięstwo, życzę powodzenia w turnieju oraz pięknych emocji. Ufam, że zmaganiom towarzyszyć będzie idea zdrowej rywalizacji i wzajemnego szacunku. Niech wygrają najlepsi. Z wyrazami szacunku i uznania marszałek województwa podkarpackiego doktor Mirosław Karapyta.
Oddajemy głos panu Piotrowi Potockiemu, który od lat pomaga nam prowadzić turniej.
Dziękuję bardzo. Ja też serdecznie witam zaproszonych gości oraz wszystkich uczestników i chciałbym oddać głos zaproszonym gościom.
Panie starosto, panie przewodniczący rady, wszyscy radni, wielce czcigodni księże proboszczu, dyrektorzy szkół, no i oczywiście organizatorzy, pani Danuta z mężem i wszyscy, którzy pomagają. Ja może krótko. Kochane dzieci, droga młodzieży, no i oczywiście starsi uczestnicy. Jest tutaj popatrzeć na salę, to jest taka wspaniała sztafeta pokoleń. To jest przekazywane młodzieży, dzieciom dobre, szlachetne prowadzenie swojego życia. Przez trudy do gwiazd. I ja jestem przekonana, że tu wszyscy zgromadzeni o tym wiedzą. Nie przedłużając, życzę wszystkim, żeby uczestnictwo w takich zawodach jak dzisiaj prowadziło Was później przez dobre wybory w ciągu całego życia. Bo człowiek jest taki, że wybrawszy raz, stale wybierać musi. I ja wiem, że dokonywać będziecie dobrych, wspaniałych wyborów, bo to królewska gra i życzę, żebyście właśnie po królewsku później żyli. Dziękując wszystkim za taką ucztę, ucztę duchową, rozwijającą. Pani, na pani Danuty ręce składam właśnie to, to takie podziękowanie i pamięć także o mojej osobie, że mam tą, to radość i szczęście być razem z wami. A mam taką e, prośbę, bo nagrody będą wręczane później. Mam prośbę do pana Bolesława Ziółkowskiego, żeby tu podszedł, bo wiem, że to jest przyjaciel i kolega pana Jana Gietki i w zasadzie z jego inicjatywy pierwsza ta pamięć o koledze, o przyjacielu właśnie owocuje dzisiaj w sposób tak piękny. I ja na pana ręce, to jest dla wszystkich, ale na, dla wszystkich, którzy zachowują pamięć o tak wspaniałej osobie Jana Gietki, chciałam panu wręczyć taki album o naszym największym Polaku, błogosławionym Janie Pawle drugim.
Proszę.
Dziękując panu za pana szlachetne życie, za to, że pan ubogaca nas i to młodzież, i to dzieci. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy pani senator, pani Janinie Sagatowskiej za zabranie głosu. O zabranie głosu proszę pana starostę powiatu niżańskiego, pana Gabrielę Waliłko.
Pani senator, panie przewodniczący, czcigodny księże proboszczu, dyrektorzy, organizatorzy turnieju, wszyscy uczestnicy. Jest mi bardzo miło, że mogę być na rozpoczęciu dwudziestego drugiego memoriału imieniem Jana Gietki, turnieju szachowego, który, jak pokazuje tutaj rzesze zawodników, również uczestników z sąsiedniej Ukrainy, potwierdza, że rośnie ranga tego memoriału. To cieszy, ponieważ jest to memoriał, który ma uczcić zacnego jego założyciela Jana Gietki, ale również jest to turniej, który promuje ziemię rudnicką i powiat niżański. I tu na ręce pani Danusi, która jest jednocześnie wiceprzewodniczącą Rady Powiatu Niżańskiego, chciałem za to serdecznie podziękować. Trud i wszystkim tym, którzy do tego się przyczyniali. Pozwólcie, że ponieważ nie będę mógł być na zakończenie tego turnieju, bo inne